Dzień dobry. To, że Barcelona rozegrała fatalny mecz, to wszyscy wiemy. To, jak Atletico zagrało fantastyczny mecz, też wszyscy wiemy. Ale z czego to wynika, że Barcelona, która przed chwilą wygrała 3-0 z Majorką, dostaje w papę 4-0 z Atletico, które przecież przegrało z Realem. Takie zamykające się koło, bo naprawdę, ja przyznam się, nie oglądałem tego meczu na żywo i kiedy zobaczyłem, że jest 4-0 do przerwy, byłem bardzo ciekawy, co Simeone wymyślił, co on na tego Hansiego Flicka zastosował i co się wyczynia w Barcelonie. I obudziłem się rano i obejrzałem ten mecz i bramki dla Atletico to jest cały czas ten sam schemat, którego Barcelona nie jest w stanie powstrzymać i to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze. Zapraszam na odcinek o kompromitacji. To można na spokojnie nazwać kompromitacją Barcelony. Zacznijmy chronologicznie od początku. Barcelona fatalnie weszła w mecz. Hansi Flick powiedział przed meczem, że ważne, aby wejść w ten mecz skoncentrowanym. I wiecie co? Barcelona na ten mecz absolutnie skoncentrowana nie wyszła. Atletico za to wyszło nabuzowane, pełne energii, takie nieprzyjemne w grze, takie, które od razu się tobie rzuca do gardła, a Barcelona nieskoncentrowana. Tak, o kurde, coś się dzieje. I Atletico było bardzo agresywne na początku. Barcelona przez to się przestraszyła, przez to tworzyły się sytuacje dla Atletico, takie jak ten w trzeciej minucie, kiedy Dani Olmo fatalnie zagrywał piłkę do Balde przy swoim polu karnym. Świetnie Koke odebrał piłkę, który naprawdę Koke fantastyczny mecz zaliczył. Świetnie przejmuje tą piłkę i zagrywają do niekrytego Griezmanna, który rozegrał fantastyczne spotkanie. Chłop na starość jest jak Lewandowski, jak wino, który świetnie podaje z pierwszej piłki, to też jest bardzo ważne, do wbiegającego za linię obrony Simeona, ale tutaj Joan Garcia wykazał się dobrą interwencją. I wiecie co? W tej akcji powtarza się pewien schemat, który będziemy przytaczać w trakcie analizowania tego spotkania. Większość niebezpiecznych sytuacji jest po stronie Balde na boisku, czyli po stronie prawej. Czyli Atletico po prawej stronie miało autostradę do bramki Joana Garcia. Po drugie, piłkarze Atletico urywają się na piłkarzom Barcelony, wbiegają za ich plecy, wbiegają na wolne przestrzenie, których jest masa. Barcelona nie umiała odbudować swojej pozycji w defensywie i Griezmann jest niekryty. Przy pozycji, gdzie mógłby strzelać, przy czasami niektórych jego fantastycznych podaniach. I wiecie co? Polski komentator po tej sytuacji również powiedział, na razie brak koncentracji ze strony Barcelony. W ogóle, wiecie, druga linia Barcelony też nie działała. Atletico zjadało Barcelonę pod względem intensywności, przez co Barcelona się wycofywała i była przestraszona. Druga linia Barcelony nie istniała. Frenkie de Jong, który był w dobrej formie ostatnio, Nie było go. Marc Casado dostał wędkę w 36 minucie, kiedy wszedł Robert Lewandowski, kiedy Hansi Flick jeszcze próbował uratować to spotkanie. I tej drugiej linii nie było. Atletico fantastycznie organizowało się w swoich fazach przejściowych, gdzie po prostu dwoma, trzema podaniami załatwiali całą defensywę Barcelony. A więc tak, przejdźmy do pierwszej bramki dla Atletico. Dla samobuja Barcelony. Co tam się dzieje? Barcelona spokojnie sobie rozgrywa piłkę. I co? I Eric Garcia wycofuje piłkę do Joana Garcia. Joan Garcia, nie wiem, piłka mu przelatuje pod, obok buta i ona wpada do bramki. I słuchajcie, ja rozumiem, że ta piłka skakała, ale ta piłka skakała też po stronie Atletico. Atletico nie robiło takich błędów. Nie możesz jako Joan Garcia, ja rozumiem, że on rozgrywa fantastyczny sezon, być tak nieskoncentrowanym na początku meczu w półfinale Pucharu Króla. Gdyby Hiszpan był skoncentrowany, to do tej bramki by nie doszło, bo byłby skupiony na piłce w 100%, a on tak jeszcze jest, nie wiem, myślami w szatni, nie wiem, gdzie był Joan Garcia myślami, ale na pewno nie na boisku. I jest zdziwienie, że piłka wpada do bramki. No, sorry, ale to jest brak skupienia, a nie skacząca piłka po murawie. No, ja rozumiem, że ta piłka skacząca mogła trochę utrudnić, ale nie zwalajmy na to 100% bramki. To jest po prostu ta koncentracja, którą Hansiemu Flickowi chodziło. On to powiedział publicznie. Przecież on wiedział, on analizował to Atletico i właśnie o to mu chodziło, żeby na początku wyjść tak samo nabuzowanym jak Atletico. Barcelona miała 70% posiadania piłki w pierwszej połowie, ale co z tego, jak Atletico właśnie grało kontrami, jak przejdźmy może teraz płynnie do drugiej bramki, jak Atletico wybija piłkę Musa. Fantastyczne zagranie do Lookmana i zobaczcie, co się dzieje. Lookman holuje tą piłkę sam, jest przeciwko 6 piłkarzom Barcelony razem z Joanem Garcią. Jest sam Lookman kontra 6 piłkarzy Barcelony na połowie. Ja nie wiem, ktoś musi do niego bardziej doskoczyć, ktoś musi do niego doskoczyć albo chociaż lepiej odbudować pozycję, bo jest tak, Balde i jeszcze jeden zawodnik Barcelony sobie tak przy nim stoją, nie wiadomo co robią. Po czym, co się dzieje? Atletico przychodzi pomóc Lookmanowi. Ten świetnie zagrywa do Alvareza, który fenomenalnie przerzuca akcję i zobaczcie, co się dzieje. Ile miejsca ma Griezmann, no. Chłop se biegnie truchcikiem i nikogo nie interesuje. Jeszcze zobaczcie, jak Balde odbudowywuje pozycję. Eric Garcia jest sam przeciwko przeciwnikowi Atletico, a Balde zamiast szybko wrócić, odbudować pozycję, sobie biegnie spokojnie na skraju pola karnego, jakby nic się nie działo, tak? I zobaczcie, Griezmann dostaje piłkę, on ma tam ogromną lukę, wyrwę w polu karnym, on ma masakrycznie dużo miejsca i dopiero wtedy Balde do niego podchodzi, ale to już jest za późno.
Griezmann nie przyjął sobie najlepiej tej piłki, ale wykończył fantastycznie. No tutaj do Joana Garcia się przyczepić nie można, ale trzeba się przyczepić do obrony Barcelony, która nie zorganizowała się w defensywie. Która jeszcze po lewej stronie jakoś, ale po prawej zostawiła ogromną wyrwę przez to, że Balde po tym jak okej, po kontrze nie był ze swojej strony, nie wrócił na swoją stronę, tylko na spokojnie sobie wzdłuż pola karnego wracał i kiedy zobaczył Griezmanna, jeszcze próbował przyspieszyć, ale nie udało mu się tej piłki odebrać. I słuchajcie, jest pewien schemat, który się powtarza. Na przykład sytuacja z 22 minuty, jak Barcelona znowu wraca na swoją połowę, ale bez stresu, na spokojnie, no po co się stresować, jest 2-0 tylko przecież dla rywali. I zobaczcie, Balde jest ostatnim zawodnikiem, który broni przy tym podaniu, które może iść za jego plecy, a za jego plecami jest dwóch zawodników Atletico niekrytych i piłka idzie do Griezmanna, który ma bardzo dużo czasu, żeby się zebrać, jeszcze mógł zagrać dalej, no Giuliano chyba, ale tego nie zrobił, tylko zdecydował się na uderzenie, które patrząc na to, ile miał czasu, nie było dobre. Ale mi chodzi o to, ile przestrzeni piłkarze Barcelony zostawiali piłkarzom Atletico podczas odbudowywania swojej pozycji w defensywie. No przecież to jest kryminał. To jest kryminał. Atletico dwoma, trzema podaniami załatwiało Barcelonę cały czas z prawej strony. Potem następnie Atletico świetnie wykorzystuje Balde w tym spotkaniu. Chodzi mi o to, że Atletico sobie rozgrywa piłkę na własnej połowie. Balde wyskakuje do jednego z zawodników w 23 minucie i od razu w jego sektor, w sektor Balde wchodzi Molina z zespołu Atletico Madryt i ten tylko czeka na skraju pola karnego, aż dostanie piłkę i w końcu dostaje tą piłkę i ma autostradę do bramki Joana Garcia. Ma autostradę do bramki, biegnie, biegnie i potem już też jest powtarzający się schemat, czyli zagrywa piłkę wzdłuż pola karnego albo troszeczkę wycofuje i Alvarez strzela na bramkę Barcelony i tam heroicznie broniąca obrona Barcelony wybija tą piłkę. Ale no słuchajcie, schemat jest prosty. 1, 2, 3 podania, znaczy jedno podanie, jesteśmy po prawej stronie, drugie podanie, wycofanie i strzał, albo jeszcze trzecie podanie i strzał. No nie może to tak wyglądać, że oni sobie będą przez całą pierwszą połowę biegać po stronie Balde. No słuchajcie, ta strona tak przeciekała, że Atletico sobie tam mogło robić co chciało. Nieprawdopodobne. Nieprawdopodobne, jak prosty patent, jak prosty patent sprawił, że Atletico rozgromiło Barcelonę 4-0. I tutaj naprawdę należy docenić Molinę, Giuliano Simeone i Griezmanna.
za te rajdy, a Griezmanna za podania. Słuchajcie, Griezmann miał fantastyczne to podanie w trzeciej minucie z pierwszego kontaktu do Alvareza. Potem miał gola, potem miał świetne podanie w 23 minucie też z pierwszego kontaktu, tam właśnie chyba do Moliny. Po prostu Griezmann fantastycznie tą piłkę rozgrywał. Dalej, trzecia bramka dla Atletico. Uwaga, szok. Akcja idzie po prawej stronie. Szok, Griezmann rozgrywa świetnie piłkę do kolegi, który, uwaga, szok, świetnie urywa się obrońcom Barcelony. I zobaczcie, uwaga, szok, ile miejsca Barcelona zostawia Lookmanowi. Jest zagranie do Alvareza, który ma miejsce, żeby oddać uderzenie, ale ten jeszcze wycofuje do Lookmana. Przecież Lookman ma całą połowę dla siebie przy tym uderzeniu. Całą połowę boiska dla siebie, całą połowę pola karnego dla siebie. On sobie na spokojnie tą piłkę przyjmuje i fantastycznie po ziemi, precyzyjnie strzela, absolutnie nie dając szans Joanowi Garcii. Zobaczcie, po raz kolejny jest akcja prawą stroną, wycofanie piłki i tutaj mógł być strzał, ale jeszcze jest zgranie do Lookmana, który jest absolutnie niekryty i strzał. No, cały czas jest ten sam schemat i Barcelona cały czas sobie z nim nie radzi. No nieprawdopodobne, co tam się musiało dziać. 37 minuta. Pokazując, jak zdesperowana, jak zdziwiona, w jak fatalnym położeniu jest Barcelona, Flick za Marca Casado wpuszcza Roberta Lewandowskiego. I tutaj coś w Barcelonie zaczęło się tlić. Lamine Yamal próbował coś robić. No nie był to dobry mecz hiszpańskiego skrzydłowego, no ale ciężko go, kurczę, trochę winić, jak Atletico nie dominowało w posiadaniu piłki, ale absolutnie dominowało w tym spotkaniu. Jeśli Barcelona robiła coś w ofensywie, no to zazwyczaj po inicjatywie Lamina Yamala. No i tak, jest podanie od Yamala do Ferrana Torresa, gdzie ten próbował albo zgrywać, albo strzelać w polu karnym, no to mu nie wyszło. Ale potem jest znowu zagranie do Yamala, od Yamala do Fermina i Fermin wybiega na czystą pozycję i mógł, znaczy strzelał i tutaj jest fantastyczna interwencja Mussy, ale mógł jeszcze podać do niekrytego lewego, który miałby tak zwanego tapina. I potem słuchajcie, no jest ta 44 minuta, znowu rajd po prawej stronie, ale to już nie ma co analizować, bo to jest ten sam schemat. I 47 minuta, znowu ten sam schemat. Prawa strona, zagranie z prawej strony wzdłuż pola karnego, zbiera piłkę Lookman i ten tym razem nie strzela, tylko podaje do Alvareza, który strzela bramkę. I to było fantastyczne uderzenie. Tylko zobaczcie, praktycznie bliźniacza akcja była wcześniej przy bramce Lookmana, tylko że wtedy Alvarez zebrał tu piłkę i podał do Lookmana, który był tu, bliżej pola karnego, a teraz Lookman zebrał tą piłkę, która była tu i wycofał do Alvareza, który był trochę za polem karnym i miał też dużo przestrzeni. Piłkarze Barcelony nie zbierali tych długich piłek, które leciały wzdłuż pola karnego. Praktycznie zawsze to padało łupem Atletico. No chłopaki, gdzie jest wasza wola walki? Nie wiem. Naprawdę. Nie mam pojęcia. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak Diego Simeone jednym trikiem, po prostu autostradą po prawej stronie, świetnymi fazami przejściowymi i fantastycznym Griezmannem był w stanie rozwalić Barcelonę na kawałeczki. Na kawałeczki. Czyli podsumowując, Barcelona nie radziła sobie z fazami przejściowymi, jak i w ofensywie, tak i z fazami przejściowymi Atletico, kiedy musieli się ustawić w obronie, bo tam zawsze ktoś był niekryty. Raz był niekryty Alvarez, raz Lookman, a raz Simeone, a raz Griezmann. No słuchajcie, jakby oni sobie mogli biegać jak chcieli ci piłkarze Atletico. Często sobie biegali wokół obrońców, a czasami sobie po prostu biegali, bo obrońców przy nich nie było. Na przykład Balde zagrał fatalny mecz. Joan Garcia otrząsł się po tym, no znaczy no wiem, że to jest samobój Erika Garcia, no ale słuchajcie, no 70%, nie no 90% tego samobuja idzie na konto Joana Garcia. Otrząsnął się i starał się, no znaczy on nic nie mógł zrobić przy tych golach, no. Spytałem się, powiedzmy, no mojego kolegę bramkarza, który ma ponad 100 meczów w lidze drugiej mazowieckiej. No i oprócz tego samobuja Joan Garcia nic nie mógł zrobić. Pozdrawiam cię, Mateusz. I jeszcze chciałbym się odnieść, bo uważam, że Giuliano Simeone powinien dostać czerwoną kartkę za wejście na Balde. No to, co on tam zrobił, no to sorry, ale to jest czerwona kartka. I uważam, że po fatalnej stracie Ferrana Torresa i Eric Garcia, który po prostu ratował sytuację, no sfaulował zawodnika Atletico, który wychodził na bardzo dogodną pozycję i uważam, że no dostał słuszną czerwoną kartkę. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to bardzo Ci dziękuję, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję i co? Daj znać w komentarzu, co myślisz o tym meczu i zaobserwuj profil po więcej. Dzięki.